Witam, witam i o zdrowie pytam. Dzisiaj porozmawiamy o tym, czego nauka nam dzisiaj nie powie, czego nauka ci dzisiaj nie powie, bo nie wie lub nie chce. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak to zostały odkryte witaminy od A do Z, że tak powiem. Naukowcy na początku poprzedniego wieku zaczęli nagle odkrywać witaminy. Zaczęto odkrywać witaminy A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Znasz alfabet, tak? Naukowcy odkryli witaminy według alfabetu, nazwali je według alfabetu. Niestety przyszedł prikaz. Prikaz odgórny. Odgórny przyszedł. Powiedział, tylko odkrywamy te, które da się wyprodukować sztucznie. Tylko mówimy o tych, co się sztucznie da wyprodukować. Te, co się nie da sztucznie wyprodukować, po prostu zamykajcie w swoich knigach. Nie pokazujemy, bo po co to komu? Jeszcze ktoś będzie szukał witaminy H. Albo witaminy, nie wiem, Q. Gdzie on ją znajdzie, jak w aptece nie będzie? To jest jedna strona medalu. Jedne rzeczy, które się dowiesz, to są rzeczy, które zostały ewentualnie odkryte i można je sztucznie wyprodukować. Wtedy można o nich powiedzieć. Druga strona medalu jest taka, że pewnych rzeczy nie można powiedzieć. Tysiące ludzi w przeciągu bardzo krótkiego czasu na świecie zaczęło zdrowieć od piciu soku z selera naciowego. Ale badania naukowe trwają kilka lat. Badania naukowe trwają kilka lat, potrzeba przeprowadzić badania naukowe, ktoś musi przygotować jakąś analizę, musi się zastanowić, w jaki sposób będziemy badać daną rzecz. Później musi rozpisać jakieś badanie, później musi dostać kasę na to badanie, ktoś musi zainwestować, musi się zgłosić do jakiejś firmy farmaceutycznej czy do jakiegoś przemysłu i powiedzieć, słuchajcie, odkryję, jaka jest moc w selerze naciowym i potrzebuję $1 000 000. Bo potrzebuję, nie wiem, zatrudnić takich i takich naukowców, potrzebuję wprowadzić myszy, dać im różne leki, zrobić eksperymenty różne na nich i tak dalej. Później taka osoba przeprowadza to na myszach, później jak na myszach fajnie wychodzi, to zatrudnia się ludzi, takie grupy, którym podaje się daną substancję i czy działa na nich, czy nie i tak dalej. Znacie coś takiego, podwójna ślepa próba. Później trzeba z tego napisać referaty, później trzeba to ogłosić, później trzeba... To są lata pracy. To nie jest tak, że dzisiaj rano ktoś zobaczył, o, seler naciowy działa, jutro ogłasza wyniki badań i po prostu jest cudownie. Po raz pierwszy w historii, o tym mówi Antoni William, po raz pierwszy w historii bez sfinansowania przez przemysł farmaceutyczny, bez całej tej nomenklatury, piśmiennictwa, badań naukowych i tak dalej, ludzie zaczęli zdrowieć. Ludzie po prostu zaczęli zdrowieć. Powiedzieli sobie, w nosie mam te wszystkie rzeczy, które tam są, zapisane czy nie zapisane. Ja po prostu piję seler naciowy.
Ja myślę, że to jest przełom. Nie wiem, coś takiego czuję. To jest takie, pewnie czujecie tą energię. Czasami jak po prostu jak się coś czuje, to taki przełom przychodzi i po prostu się czuje. I ja ten przełom czuję. Ja wiem, że dzięki selerowemu wyzwaniu to teraz bardzo dużo osób dowie się w Polsce o tym, że warto spożywać rośliny na surowo, że warto odstawić mięso, że warto odstawić mąkę, że warto odstawić pewne związki, które do tej pory zażywali w postaci suplementów. Bo sprzedawcy suplementów nie powiedzą wam o działaniu selera naciowego. Dlaczego mieliby to zrobić? Chyba że ktoś wpadnie, i tu uwaga, Anthony William też o tym mówi, jak ktoś wpadnie na pomysł, żeby sproszkować seler naciowy, niby te związki selera naciowego i będzie wam to sprzedawać w formie suplementu, to wtedy będzie o tym mówił. Wtedy nawet o tym świat zacznie mówić i powie, uwaga, seler naciowy leczy, tutaj mamy takie pudełeczko i w tym pudełeczku jest dla ciebie rozwiązanie. Mam nadzieję, że się domyślasz, ja nie powiem tego wprost, jak to wszystko funkcjonuje, ale chciałbym cię zachęcić do takiego rozważnego studiowania pewnych rzeczy. Nie musisz mi wierzyć w żadne słowo, które mówię. Rozważaj. Szukaj informacji wszędzie, zewsząd i tak dalej. I analizuj, zastanawiaj się. Ja mówiłem chyba podczas ostatniego live'a, świat naukowy tak naprawdę to są mądrzy ludzie, którzy opierają się o zgadywanie. Oni zgadują. Bardzo często świat naukowy to są wywody. To są rzeczy, które gdzieś tam ktoś wymyślił, ktoś inny powiedział, to ma sens. Dobra, tą koncepcję bierzemy pod uwagę i na podstawie tej koncepcji buduje się całą rzeczywistość. A później po 20 latach okazuje się, no jak, no przecież to była bzdura, no przecież Mietek źle to wymyślił. Świat wygląda tak. I wiele osób złapało się na to, ponieważ tak działa nasza edukacja. Ja jeszcze pokażę wam, bo nie pokazywałem. Na bosaka chodzimy, tak? Na bosaka chodzimy po to, żeby połączyć się z ziemią i żeby pozbyć się zapaleń. Edukacja jest tak skonstruowana, żebyś wierzył w naukę. Edukacja jest tak skonstruowana, żebyś wierzył dla pana, który w telewizji założył biały kaftan i na szyi wisi mu słuchawka.
System naukowy tak chce, żebyś myślał, żebyś przestał myśleć. O, może tego mi brakowało. System naukowy chce, żebyś przestał myśleć. Chcę ci powiedzieć, że są mądrzejsi ludzie od ciebie i nie powinieneś w ogóle, jak nawet ci coś wpadnie do głowy, no to jak mogło ci w ogóle coś mądrego do głowy wpaść? Przecież tego jeszcze nikt nie przebadał. Jak mógłbyś w ogóle wpaść na pomysł, że jakieś soki mogą kogoś uzdrowić, skoro nikt tego nie przebadał? Czego się nie dowiesz od nauki? Czego ci nie powie lub nie chce powiedzieć? Jeśli coś nie będzie, jeśli na czymś nie będzie można zarobić pieniędzy, jeśli coś będzie wymagało czasu, to nie dowiesz się tego od nauki. Czy cała nauka jest zła? Absolutnie nie. Muszę to też podkreślić. To nie jest tak, że cała nauka jest zła. Bo jeśli nie byłoby nauki, to nie mógłbym do tej komórki tutaj gadać, tak? Bo po prostu nie moglibyśmy się po prostu połączyć ze sobą, tak? Ale chodzi mi o to, że często jest tak, że ktoś podważa na przykład cudowne działanie soku z selera naciowego. Pojawią się ludzie na świecie, którzy będą podważać. Będą mówić, to nie jest nigdzie zapisane, nikt tego nie zbadał, dlaczego nie leczą? Skoro to jest takie dobre, dlaczego nie leczą w ten sposób? Dlaczego nie leczą? Po pierwsze, seler naciowy tak najtaniej to chyba około 3 zł kosztuje. Taka miesięczna kuracja kosztowałaby pewnie między 600 a 1000 zł. Gdzie można, gdzie, co, nawet może i nie tyle. Natomiast jedna chemia kosztuje 10 tysięcy złotych. Przemysł farmaceutyczny z selera naciowego nie będzie miał ani złotówki. To po co ma o tym mówić? Po co ma ci o tym opowiadać? <laughs> Jak lepiej sprzedać ci chemię. Wiem, że to są ostre słowa, ale to są słowa do rozważenia. To są słowa do rozważenia, do zastanawiania się w swojej drodze do zdrowia. Mi najbardziej zależy na tym, żeby przekazać wam tą wiedzę bardzo szybko, najszybciej jak tylko mogę, po to, żebyście mogli wyzdrowieć. Zastosujcie część chociaż i przetestujcie na sobie. Przekazuję wiedzę, która pomaga tysiącom ludzi na świecie, pomaga tysiącom ludzi w Polsce, a teraz jest czas na ciebie. Im szybciej podejmiesz decyzję, że korzystasz z tego, rozwagi i szukasz rozwiązań naturalnych. Rośliny były tutaj przed naukowcami i rośliny leczyły ludzi przez tysiące lat. To, że teraz są naukowcy i mówią, tam te rośliny nie leczą, to tylko oni to mówią, to jest ich teoria. A ty to przetestuj.
Dołącz do selerowego wyzwania, bo to jest najważniejsza rzecz w styczniu po surowym życiu, które już za tydzień, na którym porozmawiamy o jeszcze ciekawszych rzeczach. Już tak prywatnie, między sobą. Tak żebyśmy mogli poznać tajemnice, które są ukryte w naszym ciele. To tyle. Zostańcie w zdrowiu. Trzymajcie się. Cześć!